Rozmawiałem dosłownie dzisiaj z kolegą, który pracuje w małej slash średniej firmie, nie korporacja, i sam przez miesiąc czasu, czy miesiąc z niewielkim kawałeczkiem, ale chyba nawet dokładnie miesiąc, zbudował praktycznie na wewnętrzne potrzeby tej firmy niemalże system ERP z różnymi elementami, które tam siedzą. Pewnie to nie jest perfekcyjne, ale na potrzeby tej firmy absolutnie wystarcza. Zadbał o różne aspekty związane z bezpieczeństwem, serwerami i tak dalej. Funkcjonuje. Dostał zielone światło na to, żeby to normalnie weszło na produkcję. Ej, miesiąc czasu, system zbliżony powiedzmy do ERP, czy ERP Lite, jakkolwiek sobie to nazwiemy, to nie jest mała rzecz. I zrobił to samodzielnie, korzystając z narzędzi tych asystentów kodowania AI, o tak to ładnie się nazywa, tudzież vibe coding.
Czy nie dziwi mnie to, tak? To co ja będę daleko szukał, mój brat zrobił dla naszej organizacji CRM-a, tak? I też go sam napisał. I to jeszcze napisał go jeszcze zanim był hype jakiś AI-owy, więc trzeba było tam się trochę natrudzić, żeby to pokodować, ale są, a teraz jest łatwiej, tak?
Ale jest.
No, skoro mamy różnego typu rzeczy, modele, które nam pomagają, no to jest, trzeba po prostu z tego korzystać. A na cały odcinek zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.